Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie, więc zaczynamy.
Dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej.
I dzisiaj kolejna, druga część oceniania krajów, w których byłam. Pamiętajcie, że to jest moja subiektywna ocena, nie musicie się absolutnie z tym zgadzać. A jeśli nie widzieliście pierwszej części, no to zobaczcie. A ja przechodzę do opowiadania Wam o krajach, w których byłam. I pierwszy kraj, o którym Wam opowiem, to Włochy. Włochy, tak swoją drogą ciekawostka, to był kraj, do którego moja mama pojechała, kiedy ja byłam jeszcze w jej brzuchu. Ale i tak byłam w nim 3 albo 4 razy. Kurczę, to jest tak, że ja nie pamiętam, bo dużo podróżowałam i bardzo często wracałam do różnych krajów właśnie. Trochę Włoch zwiedziłam, dlatego że byłam w Rzymie, no i oczywiście Watykan to jest osobne państwo, ale wrzucę to do jednego worka. W Mediolanie byłam też w jednej objazdówce po Włoszech, więc trochę tam zobaczyłam, ale mówiąc o tym kraju, nie mogę zapomnieć o jedzeniu, które tam jest, bo to jest wspaniałe. Cunia, która tam jest serwowana, to jest po prostu niebo w gębie. Mam takie piękne wspomnienia z tego, jak kupuję sobie pizzunię na kawałki, gdzieś sobie jem w jakimś pięknym miejscu. Ale w każdym razie Włochy to jest piękna architektura. W ostatnim filmie mówiłam Wam o Grecji kontynentalnej, że tam można trochę tej starożytności sobie zaczerpnąć. No to tak samo we Włoszech można zobaczyć chociażby nawet Koloseum oczywiście. I to są takie niesamowite przeżycia moim zdaniem, kiedy widzisz coś tak starego, że nawet nie jesteś w stanie tego pojąć, jak dawno to było. I ja bardzo lubię takie miejsca. Mam ochotę zwiedzić jeszcze więcej, bo nigdy nie byłam na Sycylii, w Pizie albo w Wenecji. Bardzo chciałabym zobaczyć również te części tego państwa. I jedyne, co mogę Wam powiedzieć złego na ten kraj, to to, że mają niedobry chleb. <laughs> To jest jedyna zła rzecz, którą mogę Wam przekazać na temat Włoch. Ale w każdym razie 9 na 10 zdecydowanie. Kolejny kraj, o którym Wam dzisiaj opowiem, to Anglia. Byłam w Anglii, w Londynie kilka razy. Właśnie również jak pracowałam z Disneyem głównie. Ale potem też byłam z Natką na jednej takiej podróży, tak o, guys, bardzo nie lubię Anglii. W sensie niektóre miejsca w Londynie są oczywiście bardzo ładne, jednak prawda jest taka, że większość z nich jest cały czas w przebudowie. Myślę, że duże znaczenie ma ta pogoda po prostu. Nie potrafię się cieszyć z bycia w takim kraju, jeśli non-stop pada, jest szaro, buro i ponuro. To nie ma takiej przyjemności z tego. Wiem, że może to jest właśnie też klimat tego miejsca, ale ja jestem na nie. Te oceny są takie subiektywne ze względu na to, z jakimi wspomnieniami patrzymy na dane miejsca. Ja pamiętam z Natką, jak byłyśmy, no to też mamy dosyć nieprzyjemne wspomnienia z Londynu niestety, bo tam ludzie chcieli nam zrobić coś bardzo złego. 4 na 10. Ale autobusy ładne, budki telefoniczne ładne. No i jak już jesteśmy tam, w tamtym miejscu, to opowiem Wam też o Irlandii Północnej, w której byłam raz w Belfaście. Tam się poznałam z Dominikiem Rupińskim, <laughs> więc to jest bardzo dobre wspomnienie. Ale kurczę, no tam Wielka Brytania też tak padało, ale to tak padało, że dajcie spokój. Podobało mi się w Belfaście to, że tam wszystko jest zrobione w jednej estetyce. To była taka estetyka murowana, taka czerwona cegła. Całe miasto było zrobione Właśnie tak. Fajne jest to, że oni mają tam właśnie taką swoją kulturę, kultura pubów i picia piwa, jednak to jest takie fajne, spójne przynajmniej dla tego miejsca, z tego co zauważyłam, kiedy tam byłam, bo rzeczywiście bardzo dużo osób siedziało w pubach, piło sobie piwka, no i to tak przyjemnie wyglądało. Potem pojechałam na plan zdjęciowy, a wiadomo, że plan zdjęciowy to jest taka wymyślona rzeczywistość raczej niż prawdziwe życie, ale poznałam dużo ludzi, którzy tam mieszkają i oni też byli bardzo przyjemni. 4 na 10, bo po prostu nie jestem fanką Wielkiej Brytanii. Ale teraz przejdziemy do mojego ulubionego kraju. Byłam w nim 8 razy i będę tam wracać tak często, jak tylko mogę. I mówię oczywiście o Hiszpanii. Kocham Hiszpanię. Byłam w 3 miejscach w Hiszpanii. W Barcelonie, w Madrycie i w Bilbao. Chcę wam powiedzieć, że ten kraj, szczególnie Barcelona, Madryt również, Bilbao takie, ale Madryt i Barcelona to są moje ulubione miasta w całej Europie. Są przepiękne, są zadbane. Architektura, mimo tego, że łączy nowoczesność i takie stare budynki, to jest mimo wszystko spójna, dlatego że wszystko, co stare, jest w piękny sposób odnowione. Za każdym razem, nawet jak się po prostu przechadzałam ulicami, to byłam zachwycona. W Barcelonie są takie świetne fontanny, które robią pokaz taneczny, muzyczny i to mi się zawsze też podobało. <laughs> To już nie mówię o języku, bo kocham hiszpański język, nauczyłam się go nawet, więc to jest dla mnie kolejny plus. Jedyne, jeśli mogę wymienić minus, no to jest jedzenie. Moim zdaniem jedzenie w Hiszpanii leży, kwiczy i po prostu nie rozumiem tego, co tam się je. Absolutnie nie rozumiem, mimo tego, że byłam tam tak dużo razy. Nadal nie wiem, co mam zjeść na obiad tam, bo moim zdaniem tam są same budki z kebabami i z tapasem. Nie rozumiem. Ale w każdym razie Hiszpania moim zdaniem majstersztyk 10 na 10. Mimo nawet tego jedzenia, którego nie rozumiem. 10 na 10. Moje ulubione państwo. Uwielbiam Hiszpanię.
Zabierz mnie daleko gdzieś, gdzie będę mogła być sobą. Mów mi prawdę, a nie blef, inni już mnie nie obchodzą. Kiedyś było źle, wciąż nie. Byłam i się bałam, mimo że nie było cię pod...